Dla Was. Wpadłam na nowy pomysł cyklu wioski na tym kanale i na pierwszy rzut pójdą dzisiaj rośliny, które y, założenia zimy bez okrycia przetrwać nie powinny, jednak one są tak szalenie dekoracyjne zimową porą, że szkoda okrywać je i nie pokazywać tego piękna światu. Tak więc wybrałam kilka takich gatunków, które zimową porą właśnie kwitną i posadzimy je wszystkie do odpowiednio zabezpieczonej skrzynki balkonowej. Postawię je na oknie w takim dosyć zacisznym miejscu, czyli między szczelinami, także więc mur będzie jako tako je y, murek taki przy oknie odgradzał je, więc myślę, że nie będzie tam bardzo wiało, bo u nas tutaj nad morzem bardzo wieje. Skrzynka została odpowiednio zabezpieczona styropianem i jeszcze jest ważne bardzo to, żeby te rośliny zimą również podlewać. Jeżeli będzie silny wiatr i dużo słońca, to one będą wymagały od nas tego, żeby je podlać. A kwitną fantastycznie, za chwileczkę opowiem Wam o każdym z tych gatunków. Dodatkowo jeszcze tę skrzynkę ozdobię taką jarzębiną sztuczną, którą dzisiaj kupiłam, po to, żeby nadać jej taki charakter bardzo yy, świąteczny. Będziemy do niej zaglądać wspólnie co miesiąc, patrzeć, co tam się też u niej zmienia i czy yy, przemarzają te nasze rośliny, czy też dobrze się trzymają.
Oto jaśmin nagokwiatowy. Ja myślę, że to jest bardzo interesująca roślina. Kwitnie mniej więcej od listopada do kwietnia, takimi bardzo drobnymi żółtymi kwiatuszkami, ale ona potrafi w międzyczasie obrazić się na warunki klimatyczne. Jeżeli będzie za duży mróz, ona po prostu na chwileczkę zaniedba swoje kwitnienie, po to, żeby znowu później wystartować po tych większych przymrozkach. I ona kwitnie na takich bezlistnych łodygach. Jeżeli te łodygi obetniemy i wstawimy do domu, do wazonu, to również zakwitnie nam w naszym domu. Ja tu ją puściłam jako roślinę zwisającą z naszej doniczki i myślę, że to ciekawie będzie wyglądało.
Kolejno idzie kalina Dawida i jest roślina, która kwitnie gdzieś w okolicach kwietnia. W tej chwili powinna, powinny się na niej pojawić takie korale koloru granatowego. I ona naprawdę ciekawie wygląda, ponieważ jej zimozielone liście są bardzo ciemne i widać na nich wyraźnie blaszki. Dodatkowo przebarwiają się one na kolor bordowo-czerwony, już widać, że łodygi już są koloru bordowego, ale najbardziej dekoracyjne one są wtedy, kiedy usiądzie na nich szron. I mam nadzieję, że widok taki przyjdzie nam oglądać w czasie tych naszych testów. A teraz czas na moją ulubienicę, kalinę wawrzynowatą. Roślinę, która już widzicie zawiązała pąki kwiatowe, natomiast w pełni rozkwitnie w okolicach świąt Bożego Narodzenia takimi fantastycznie biało-różowymi, pachnącymi kwiatami. Dodatkowo te jej zielone liście będą zdobiły tą naszą świąteczną doniczkę i myślę, że naprawdę oczaruje niejednego przechodnia i niejedna osoba zachwyci się jej urokiem. I ostatnia roślina, niebiański bambus. I ona jest zachwycająca w swoim zabarwieniu. Wygląda, jakby wpadła pod pędzel jakiegoś szalonego artysty malarza, który tak do końca nie bardzo wie, jakiego koloru w tej chwili użyć. I tak rzeczywiście wygląda przez cały rok. My nie wiemy, w jakim miesiącu ona będzie miała jakie zabarwienie. W tej chwili widać odrobinę pomarańczy z czerwienią i z żółcią. Coś wspaniałego.
A tak wygląda już gotowa. Tutaj posadziłam jaśmin specjalnie na y, brzegu doniczki, ponieważ te gałęzie powinny zacząć się ładnie zwisać w dół i jeżeli zakwitnie na żółto, to naprawdę będzie świetnie się to wszystko razem komponowało.
Skrzynka.
Podrywałam głównie te y, zielone liście od tych sztucznych kwiatków i spójrzcie, że ta skrzynka naprawdę wygląda tak bardzo świątecznie. Jeżeli chcielibyście stworzyć podobną skrzynkę i przeprowadzić wspólnie ze mną test, to zapraszam Was na samym dole pod filmem. W opisie znajdziecie linki do tych roślin, gdzie można nabyć takie rośliny. I do zobaczenia kolejnym razem, a może macie pomysł na przeprowadzenie własnego testu i zrobimy go wspólnie.